Spotkanie Edgerunner versus Rambo. Hori versus Hori. Mapa Kamieniec. HP tyle samo, czyli wypół jest takie same. No i zobaczmy, Rambo nie wiedział, gdzie jechać na początku, chciał w lewo, chciał w prawo. Finalnie jedzie na medownię. Natomiast Edge Runner jedzie na górę. Bardzo szeroko. A Rambo sobie skraca. Czyli po raz kolejny gracze wybierają dwie przeciwne strony. To jest ciekawe. Mało kiedy gracze spotykają się po tej samej stronie na początku bitwy. Rambo na razie spokojnie, a Runner wjeżdża od razu w kapa. Także raczej spodziewa się przeciwnika na C. Mniej więcej tak samo wjechali w kapa, ale Runner delikatnie szybciej, także ma przewagę. No i zobaczmy. Runner trochę szykuje się takiego blinda, ale raczej to Rambo może dodawać blinda. Runner podjeżdża agresywnie na górę, a Rambo wraca. No i jak Rambo się wychyli tam na wieżę, powiedzmy, no to może dać pestkę fajną. Ale jedzie szeroko, wraca na respa. Runner na razie spokojnie. Prawdopodobnie odpalił sobie siatę i czeka. A Rambo sneaky peeky move, jedzie szeroko od respa, bez spota. No i Runner może być zaskoczony, jak będzie tak długo stał. Runner spodziewa się od swojego spawna chyba przeciwnika. I w dobrym momencie zjeżdża. Z tej strony jest bezpieczniejszy. Sprawdził sobie lewo, więc teraz będzie się spodziewał przeciwnika z prawej. A przypomnę, że to on ma punkty, więc on może sobie stać. No a będzie chwila prawdy. Runner ma lepszą pozycję do strzału, ale timingowo Rambo się dalej schował. Także skrócił dystans za darmo. Panowie szukają jakiegoś przestrzału. Jakieś delikatne kąty. Rambo miał okazję, ale nie trafił. I Runner podjeżdża. Rambo zniknął ze spota, Runner ma jeszcze spota. To jest przewaga Rambo. Runner teraz nie wie, czy Rambo jest celowany, co robi, czy jest z prawej, czy z lewej, widzicie? On się spodziewa wszędzie przeciwnika. Cancel Rambo i wchodzi pięknie. Prawie 6 strzału. Oj, Rambo mógł się schować, wydaje mi się. A został. Ale odpalił tarczę i przyjął za mniej. Teraz musi jechać na sklejkę, skoro ma tarczę, żeby to wykorzystać. A Runner będzie starał się uciec. I udaje mu się to.
Losowanie delikatnie lepsze u Runnera. Ale to w sumie przez to, że Rambo odpalił tarczę. Najgorsze, przepraszam, gorsze u Runnera, Rambo odpalił tarczę. Ale teraz Rambo jest na kapie. Runner odpala tarczę. No i HP się wyrównało. Ale Rambo ma pierwszy pestkę. I to może być kluczowa kwestia. Oj, bardzo mało, 341. Ten strzał może być kluczowy. Chociaż i tak chyba dla Runnera nie polosuje, także nie ma to znaczenia. 10 HP i 86. Rambo ma 10 HP tylko. Wystarczy delikatny hajek. Zobaczmy, jaki pomysł ma na to Runner. W tym momencie traci bazę. Cofnął się, żeby zniknąć ze spota. Rambo zjechał z kapa. Ale stał na tyle długo, że punkty dogonił w punktach Runnera. Oboje siebie widzą. No i co? Runner teraz ma trochę słabą sytuację, bo na KP wjechanie mu nic nie da, bo to jest jego baza. Na C ma daleko. Jedyna szansa, żeby to wygrać, to skończyć Rambo. Rambo może sobie stać tylko wcelowany. No Rambo wychyli się wcelowany jest pierwszy i mamy 1-0. Kluczowy był ten timing, jak Rambo skrócił dystans i nie oberwał pestki. Idealnie się schował za tym, za bunkrem. Jakby tam zrobił pestkę na dojeździe Runner, to byłoby kłopot. A tak Rambo wygrywa 10 punktami DMG. No i teraz bitwa na ciężkich. No i mamy Normandię. Kranvagn versus E5. Podczas tego turnieju pierwszy raz widzimy E5. Rano już widzieliśmy wiele razy. Runner od razu odpala turbosprężarkę. No i Rambo jedzie również na ciężkie, także pierwsze spotkanie. Rambo jedzie szeroko, także będzie chciał chyba zaskoczyć swojego rywala i go objechać. A Runner na razie standardowo w kierunku kapa. Tam będzie prześwit, żeby dostać spota. Nie wiem, czy Rambo będzie chciał tutaj grać na wieżę. No widzę, że tak, ale to nie jest dobra pozycja, bo Runner jest schowany. On nie stoi na open głupio. Tylko za kamieniem. No i Rambo czeka, może czeka na okazję, żeby Runner wyjechał. Teraz Runner, ale spodziewa się przeciwnika, jedzie szeroko, na spokojnie. Nie zobaczył się i Runner chyba wyjedzie scelowany w piątkę, będzie miał bok wieży. No teraz dobra pozycja Runnera, jest dużo wyżej. Mają spota.
No i Runner ma lepszą pozycję, ale nie ma DPM-u. Nie może się wystrzelać. Oczywiście ma bazy już, czyli robi sobie powoli przewagę. I zobaczmy, jak Rambo to rozegra. Ten pikuje. Chciał dać pestkę w bok, ale coś nie weszło. Kończy przeładowanie. Na razie Rambo nie wykorzystał tego, ale tutaj próbuje bejtować strzał Rambo. Rambo już ma lepszą pozycję. Jak tam dalej podjedzie do przodu, to będzie miał fajne bicie. Rambo się odbija. Szansa dla Runnera, żeby zrobić sobie pestki. Odbija się kolejną pestką. Miał szansę wyjść na prowadzenie. Odpala turbo, żeby się skleić z przeciwnikiem jak najszybciej. Ale Rambo sprytnie się cofa i wkłada mu pestkę w dolną płytę. Runner przebija w garnek. Ma pozycję z góry, więc jest dużo łatwiej. No i Rambo znowu się dinga. HP-kowo u Krana 200 HP więcej, prawie. No 100 coś. Rambo lepsze losowanie. Prawie 400. HP-kowo bardzo blisko. Ale wydaje mi się, że Kran zmarnował już turbo. Może to jest dobry moment, żeby go podjechać. Ładnie, ładnie Rambo wsadza pestkę dla Krana. Kran dolną płytę za 440 zapeków. Kolejna pestka i ładnie się cofa idealnie przed przeładowaniem Rambo. To był piękny ruch. Teraz doładuje sobie dwie pestki. Rambo w tym czasie chyba powinien na niego wyjechać i próbować coś walczyć w sklejce. Bo stojąc teraz będzie ciężko, ale tu ładnie włożona pestka. Runner ma 3 pestki i mniej więcej 150 HP przewagi. I ma cały czas punkty, już ponad 200 punktów. Widać, że gracze nie lekceważą się. To jest spokojna gra, nie ma wyjazdów jakichś głupich. Rambo próbuje trafić w garnek Krana, ale to nie jest takie proste. I Kran jest tego świadomy i próbuje go bejtować. I pięknie zbejtował. Teraz dwie pestki w dolną płytę i jest pogierane. Zobaczmy. Pierwsze odbite. Drugie. Oj, w tej pozycji nie przebije, musi cofać. Rambo go bejtuje. Kran odpala turbo. Odpala lepsze celowanie i wkłada jedną pestkę. Rambo jest na dwa strzały tak naprawdę. Teraz Runner doładuje sobie trzy pechy i po prostu wyjedzie i spróbuje go skończyć. Nie widzę innej opcji. Odbija się.
Szansa dla Rambo. Ale w ten garnek będzie ciężko trafić. To nie jest takie proste, naprawdę. Runner ma 3 pechy. Dużo więcej HP, ma punkty, także tak naprawdę nie musi ryzykować. On może czekać, aż mu się eksploatacyjny odnowił. Patrzmy perspektywę Runnera. Jest dużo niżej. Boi się o ten garnek. Podnosi lufę jak najwyżej może, żeby te garnki były jak najbardziej schowane. A Rambo próbuje z drugiej strony. Widzicie, role się odwróciły. Na początku kran był z góry, teraz piątka. Rambo odbija się. Szansa dla Runnera. Próbuje podjechać pod górę. Odpala turbo. Dolna płyta raz. Cofa się. Doładuje sobie trzecią pestkę na spokojnie. Tutaj bejtuje Rambo. Rambo strzelił. No i Runner musi wyjechać i go po prostu skończyć. Przebije pierwszą pestką. Raz HK. Rambo 6 HP. Tutaj Runner nie trafił albo się odbił. Te HK czasami mogą być zdradzieckie. Runner przeładowuje drugą pechę, Rambo wyjeżdża bokiem, no i pograny. No to mamy 1-1. Runner zrobił prawie 1000 damage więcej, także wygrana zasłużona. No i mamy znowu dwa Hori. No i Laguna. Pierwsze starcie Horiku wygrał Rambo. Tym razem również wygra. Zobaczmy. Runner jedzie na bazę A, a Rambo? Rambo na mida, ciekawe. Jakby chciał bazę backupować? Zaskoczyć swojego przeciwnika? Runner jedzie raczej agresywnie. Coś mi się zdaje, że Rambo nie będzie kapował bazy B, tylko będzie chciał swojego przeciwnika objechać. No ale zobaczmy. Dokładnie tak, on próbuje coś zaskoczyć. Runner się tego spodziewa, jedzie szeroko na... Tak, żeby koledzy się nie spotkają. Rambo trochę ryzykuje, bo jakby Runner pojechał na medownię, to tu by miał strzały z boku, z góry, prosto w Rambo. W tym momencie Rambo dostaje informację, gdzie jest przeciwnik i raczej odbije w prawo, coś mi się wydaje. Ale nie, jedzie szeroko, czyli spodziewa się tego, że Runner wróci na respę. Zobaczmy, czy Runner się na to nabierze. Czy pojedzie do przodu, czy się wróci. Jeśli się wróci, to wpadnie w pułapkę Rambo. Ale jedzie do przodu. Czyli pułapka Rambo się nie uda. Nie zaskoczy przeciwnika. No chyba, że to na przejeździe, ale nie wiem, czy zdążył.
Tutaj będzie timing ważny. Rambo stąd nie spotnie Runnera, nie ma szans. No i Runner sobie pięknie ucieknie. Zostanie na kampie? Może zostać, szczerze mówiąc. Ma punkty, nic nie musi robić tak naprawdę, zobaczmy. Dokładnie tak, zostaje. I tutaj może spotnąć Rambo? Nie, nie spotnie. Chociaż tutaj powinien spotnąć. Nie spotnął, ale celował ty. No i będzie w szoku, jak Rambo wejdzie na kapę. Zobaczmy, co zrobi. Podjedzie od razu? Dokładnie tak, jest podjazd. Teraz pytanie, czy z prawej, czy z lewej? Rambo musi się go spodziewać tylko z jednej strony. Drugą stronę ma wyczyszczoną. Ale spodziewa się go z drugiej. Szeroko, nie dobra, przestawił się. No i Rambo strzeli pierwszy. Jest tarcza. Również tam jest tarcza i Runner się odbija. Rambo skapował bazę. Najgorsza sytuacja, jaka może być, się dzieje teraz do Runnera. Odbił się, stracił punkty. No i są kłopoty. Rambo ma jeszcze adrenalinę, ale nie zdąży przeładować. Runner go bejtuje, ale oj, tutaj wydaje mi się, że zepsuł. Bo nie ma kierowcy. 522, teraz Rambo mu odda 528, no i mamy Runnera na strzała. Rambo 1200. Może dwa razy jeszcze popełnić błąd. Wyjeżdża, pewna pecha. Dłużej przycelował. No i przebija. Mamy 2-1 dla Rambo. Rambo okazuje się wygranym na TDK-ach. Ponad 500 damage'a zrobił więcej, no i wygrywa. Teraz spotkanie Witexa z Blantem. WZ versus Hori. Takie starcie już znamy, ale tą mapę mamy pierwszy raz. Blunt kieruje się w kierunku Medowni, a Witex do miasta, czyli znowu nasi gracze się mijają. To jest ciekawe. Ani razu chyba na TDK-ach nic nie spotkali do tej pory. Tylko raz na ciężkich. Witex idzie w kierunku kapa, no i Blunt również, ale Blunt będzie szybszy. Witex będzie miał łatwiejszą sytuację, żeby skapować bazę B z miasta. Będzie go krył kamień, ale zobaczymy, bo Witex skapuje dużo szybciej. Blunt skapuje dużo szybciej, przepraszam. Witex wie na kapa z tego co widzę. I Blunt już wie, gdzie się przeciwnika spodziewać. Ale na razie się nie rusza w ogóle. Zobaczmy, Witex na razie wcelowany. Blunt czeka. Blunt będzie czekał, aż Witex wjedzie na bazę B. Zniszczył sobie domek. Także mądrze. No i Witex podjeżdża. Witex właśnie mądrze podjeżdża, bo chowa się tymi wszystkimi domkami i kartonami. I WZ chyba znowu strzeli blinda, coś mi się wydaje, żeby zniszczyć kolejny karton.
No i Hori chowa się za tym kartonem. WZ przez to nie może strzelić z golda, musi strzelić z APK. Oj, Witek zniszczył sobie ten karton, to było bardzo głupie. Naprawdę wystawił dla Blanta idealnie się. Jakby stał za tym kartonem, Blunt by nie mógłby nic mu zrobić. Prawdopodobnie z APK by się odbił przez ten karton. A teraz już Blunt ma strzał przewagi. Ale dwa kapy po stronie Witka. Zobaczmy, Blunt podjeżdża. Witek się niby tego spodziewa, ale nie jest celowany. Dopiero teraz. Odpala tarczę, odpala adrenalinę. I szczerze, Blunt powinien chwilę poczekać, żeby mu to zeszło. Po co wyjeżdżać? Niech mu to minie. Blunt jeszcze wtedy nie miał nic odpalonego, mógł poczekać, ale dobra, ma strzał przewagi. Oj, teraz się odbije i właśnie. Teraz to się mści. Jakby zaczekał, to walczyłby z Horikiem bez tarczy i bez adrenaliny. Hori będzie go przebijał każdym strzałem. No i teraz kłopot, bo Hori przeładuje pierwszy i ma na strzała Blunta. Zobaczmy. Czy w sklejce Hori również przebije. Na razie 100% skuteczności. I odbija się. Trafił chyba w działo. Blunt wypchał mu działo i pocisk nie przebił. No i Blunt przebija. Brawo. Fajne starcie w sklejce deków. Szczerze nie wiem, czy Hori zrobił dobrze przyklejając się. Miał strzał przewagi. Szybciej przeładowany strzał. Blunt 5-4 pestki, czyli jedno odbicie się, a u Witeksa dwa odbicie się. No i to przegrało gierkę. Pierwsza bitwa ma na dekach, no to druga musi być na ciężkich. I co ciekawe, pierwszy raz widzimy beczkę w tym turnieju. A Witek wziął VK 72. 01, też pierwszy raz ten czołg widzimy. No i zobacz, martwy tor. A raczej mapa sprzyjająca VC uważam, bo jeśli beczka nie pojedzie na medownię, to może mieć kłopoty, ale zobaczmy, jak to Blunt rozegra. Na pewno będzie szybciej na midzie. Ale Witek mądrze podjeżdża do lewej, żeby go beczka nie widziała. Także tutaj panowie grają z głową, widać od razu. Vałka ma delikatnie więcej HP, ale nie jest to jakaś duża różnica. Blunt nic nie widzi, ale tu mu wyjedzie Vałka bokiem. Jak ją postawi na gąsce, jakoś długo czekał, pierwsza pecha. Vałka też przebiła. Druga pecha, trzecia pecha. No i czy czwartą przebije? Również przebija. No i co? Teraz beczka sobie przeładuje. A Witek spróbuje nadgonić. Ale beczka już gotowa do uciekania. I Witek jedzie ze złej strony. Witek w ogóle nie podjeżdża. Dobra, no to jest kłopot, bo daje przeładować beczce. Beczka ma 4 pechy po 200-300 damage'a.
Blunt wyjeżdża z lewej, mają spota na proxy. No i co, Blunt wszystko przebije? Musi przebić każdą pestkę, wydaje mi się. Tutaj ładny haek za 900. No i Blunt na spokojnie przebija. Raz, dwa, trzy. No i musi przebić zgodę. Przebity pięknie. No i mamy 2-0. Blunt bardzo szybko pokonuje Fałkę. Witex to bardzo zepsuł, że dostał cały magazynek na starcie. Dosłownie ani jednej pestki nie odbił. No i w ten sposób Blunt robi ponad 1000 więcej i wygrywa. 2-0. No i zaczynamy. Starcie Blunt versus Targorod. Czołgi ciężkie w pierwszej turze. Blunt gra na fale 215B. Targorod cały czas na kranie. I oboje odpalają turbo sprężarki na starcie. I jadą w podobnym kierunku. Wreszcie. Blunt w kierunku B. Gorod w kierunku A. Blunt chyba będzie wjeżdżał na kapę od razu. Jest to już druga runda. Blunt pokonał wcześniej Witexa 2-0. A Gorod pokonał Cyca 2-0, więc jak na razie panowie mają wyniki wygrane do 0. Gorod strzeli chyba blinda. Blunt również, ale na razie panowie się nie widzieli. Delikatna przewaga HP u Gorota. No i zobaczmy, Gorot próbuje objechać Blunta w kierunku B. Szuka jakiegoś bicia, jakiegoś spota. Oj, Gorot ma spota, Blunt nie, ale Blunt nie strzelił. Miał okazję, ale chyba za mało czasu było. Może nie miał obniżania, bo akurat uciekał. Ale wie, skąd się spodziewać przeciwnika i to jest najważniejsze. Teraz Gorot nie może wyjechać mu pod celownik, to byłoby trochę głupie. Także zobaczmy, jaki plan ma na to Gorot. Podjeżdża z drugiej strony, ale Blunt jest w krzaku. Nie ma szans, że Gorot go wyspotuje. No i chyba Gorot wjedzie pod celownik do Blunta. Sprawdzi lewą stronę i teraz wyjeżdża. Ale Blunt nie był wcelowany, ale nie strzelił. Ciekawe, ale podjeżdża, szuka bicia i chyba będzie pesteczkę. No, czy mu się uda? Próbuje, próbuje, ale Targorod skrócił dystans za darmo, więc bardzo dobra sytuacja. Teraz może dawać magazynek od dołu. I pytanie, czy Blunt trafi Gorota w garnek, bo pozycja Gorota teraz jest mocna, ale Blunt szybko, intuicyjnie ucieka w dół na turbo i to była bardzo dobra decyzja.
No i zobaczmy, panowie grają na wieży. Gorod daje heka tylko za 100. Ciekawa decyzja. Teraz Blunt chce mu to oddać z APK zwykłego. No i mamy walkę. 522 z HEK. Gorod 339 tylko. Druga pestka nie strzelona? Nie, Gorod przeładowuje. Gorod doładowuje, Gorod chce mieć DPM, ale już 400 HP różnicy. Gorod wraca. Blunt się odbija. Nie, dobra, to był HEK. Tylko 151. Także ta pierwsza pestka poszła trochę w zapomnienie. Podobne HP. Gorod cały czas strzela po jednej pestce. Nie chce stracić DPM-u. Bardzo mądra decyzja. Ale no właśnie. FP wkłada heki w dolną płytę. Blunt na dwa strzały i Gorod na dwa strzały. Gorod strzela raz, Gorod strzela dwa i wygrywa, mając 237 HP. Taktyka z przeładowywaniem jednej pestki sprawdziła się idealnie. Strzelał po jednej, miał cały czas DPM. Na koniec, gdy Blunt był na dwa strzały, Gorod dał dwie pewne pechy, wystrzelał się ze wszystkiego, no i wygrał. Szczerze mówiąc, gdyby ten haek dla Blunta wszedł, a tam dał za 151, to prawdopodobnie wygrałby tę bitwę. Także ten haek zważył o wszystkim. Blunt przebił wszystko 6 na 6, no i Gorod 7 na 7. Druga bitwa na medach. Oboje panowie biorą E50M, nic dziwnego. Aktualnie to jest jeden z najlepszych medzików w grze. Najbardziej uniwersalny. Jest tarcza, jest pancerz, jest mobilność. Czego chcieć więcej? Jedyna celność działa i APCR są lekkim problemem, ale no na 1 vs 1 chyba nie ma lepszego czołgu medów. No i tutaj panowie się mijają. Gorod idzie do miasta, Blunt jedzie na medownię. I wydaje mi się, że dzięki temu, że Gorod idzie do miasta, to on wjedzie na kapa pierwszy. Bo Blunt raczej nie będzie ryzykował. Bo na medowni nigdy nie wie, gdzie jest przeciwnik. Czy jest w kornerze, czy przejechał może jakimś cudem, czy czeka tak samo w krzaku. A Gorod może zaryzykować, bo nie spodziewa się raczej tutaj przeciwnika. No i tak samo dokładnie się dzieje to, co mówię. Gorod wjeżdża na kapa pierwszy i Blunt już ma informację. Blunt decyduje się ominąć kapa i jedzie w kierunku C. Ciekawa decyzja, ale może zaskoczyć. Bo Gorod musi wyjechać po open, uciekając z bazy. Nie ma innej opcji. I dokładnie tak, wyjeżdża bokiem. Oboje nie trafiają panowie. Blunt miał trochę trudniejszy strzał podczas jazdy, ale już skrócony dystans, no i będzie walka. Gorod podjeżdża od dołu. Blunt podjeżdża od dołu. Gorod się dinga. No i mamy pierwszą pestkę Blunta. Tylko 199 na tarczy. 209. Bardzo niskie losowania. Zobaczymy, za ile da Gorod. Gorod się odbija. Ulala. A Blunt wszystko wsadza. Mamy już prawie 300 HP różnicy i Gorod znowu się odbija. Blunt również się odbija. Tutaj Gorod chyba nie miał celowniczego. I to mógł być powód, czemu się odbijał. Już ma naprawionego i zobaczmy, czy teraz będzie przebijał.
Znowu się odbija. A Blunt cały czas przebija. Jak widzicie, Blunt jest w pozycji wyżej i jemu jest łatwiej przebić z góry. Teraz pozycje się odwróciły i Gorot przebija, a Blunt nie. Widzicie? To jest właśnie pozycja. Teraz Gorot przebija nagle wszystko. Blunt wróci do przebijania. Gorot jest na strzała, ale pytanie, czy polosuje. Z Golda raczej nie. Dokładnie tak, 10 HP. Gorot się odkleja i nie trafia w czołg. Wydaje mi się, że chciał zaryzykować i strzelić za PK w garnek, ale nie trafił. Podjął takie ryzyko, bo wiedział, że nie polosuje mu 356 z Golda. No i zaryzykował, no i przegrywa. Blunt odbił się dwa razy. Targorot aż 4 razy. Także jak na tyle dingów, to i tak bitwa była stykowa. Mamy 1-1, więc finał rozstrzygnął czołgi ciężkie znowu. Panowie oboje biorą FV 215B. No i lecimy. Alpenstadt. I zobaczmy, jaki pomysł na tą bitwę mieli panowie. Blunt w kierunku miasta. Gorot również. Ale Gorot jedzie szeroko. Nie skraca sobie drogi, więc możliwe, że będzie stał za budynkiem. Blunt natomiast skraca i chce zająć agresywną pozycję. Czy panowie się miną, czy będzie spocik? Raczej się minął, tam nie powinni się widzieć. Blunt już gra z góry. Gorot w gorszej pozycji. Jest spocik, już panowie wiedzą, gdzie są. Gorot w lepszej pozycji, czy to wykorzysta? Nie zdążył. Teraz będzie walka na garnki. Haeki czy goldy? Zobaczmy. Gorot z HEK. Cofa się i przeładowuje w tym czasie. Już trochę sobie robił HP. Doładował pestkę. I zobaczmy, czy Blunt w ogóle obniży działa. Raczej obniża, więc Gorot o tym wie i nie chce pikować. Oj, takie wychylanie Gorota jest ryzykowne, pokazuje dolną płytę, ale wsadza z golda, ładnie. Około 130 HP różnicy, także to jest kwestia tego HEK, którego dał Gorot na początku. No, teraz Blunt w trochę lepszej pozycji. Jest wyżej, ma obniżanie. A Gorot pokazuje tą pierwszą gąskę tak wychylając, to jest niedobre. Wydaje mi się, że takie wychylanie dla Gorota nie jest dobrym pomysłem. Blunt tylko na to czeka, żeby wsadzić golda w garnek. Bo w takiej pozycji ma super bicie, widzi cały garnek dosłownie. Na razie żaden z panów nie zdecydował się na kapowanie bazy. Gorot wychyla i ładnie przebija 343. Blunt się odbija. Blunt decyduje się na zjazd na turbosprężarce, no i mamy walkę.
Gorot przebija, Blunt się odbija. No, ciekawe. Gorot w ogóle nie użył sprężarki, dobra, użył. Blunt znowu się odbija. Czy Gorot teraz przebije? Kolejny raz przebije, już 1000 HP różnicy. Teraz Blunt przebił. No, Gorot 440, 430, bardzo dobre losowanie. 417, no i Blunt jest na dwa strzały. Czy Gorot będzie przebijał? Pewny Goldie ma bitwę wygraną. Blunt teraz wszystko przebija, no i szansa dla Gorota, żeby wygrać to spotkanie. Czy przebije? Dokładnie tak, przebija i zostaje mu prawie 1000 HP. Fajna bitwa bez kapowania bazy. Potem sklejka. No i ciekawe, te dinki Gorota, czy to było w działo? Czy nie? Bo raczej pozycja sprzyjała przebijaniu. UFO nie ma mocnych boczków. Blunt się odbił dwa razy. No a Gorot przebił wszystko. No i to było widać. Spora różnica HP i zdecydowana wygrana.